Siemaneczko, z tej strony Misiu trzydzieści cztery oraz
Migolek. Siema wszystkim.
dziś zagramy sobie na operacji ognistej burzy. Tak?
No, ognista burza.
Tak.
Bodajże, o ile mi dobrze wiadomo. Chodź tu wsiadamy. Jedziesz czy ja mam jechać?
Poczekaj.
Dobra. <laughs> Ładną niespodziankę mi dajesz na maskę.
Miła niespodzianka. Z przyczyn technicznych Bartek dzisiaj z nami nie gra,
Tak jest. Nie gra niestety.
ale w następnym odcinku będzie.
No, jak kiedyś nagramy.
Tak. Gdzie jedziemy?
Eee, jaki punkt chcesz? B, C czy E?
C, B. Bo jest najbliżej.
B, dobra. Zrobimy jumpa.
Zaraz zginiemy.
Uch, ale poszedłem. <laughs> Yy, na dachu jest chyba z dziesięciu snajperów.
Coś strzela. Wow.
Bazuka. No, nie zdążyłem.
<laughs>
<laughs> Naciskaj tam C cztery.
Ale ja już nie żyję.
Pod... <laughs>
Ktoś we mnie uderzył z C cztery, znaczy nie z C cztery, tylko z R P G.
No, już wiem to. Dobra. Mm. To nasz, nie. Czy mi się zdaje, czy snajper do nas nawala?
Nie wiem, mam nadzieję, że nie.
Czekaj, ja go naprawię i pojedziemy nim.
Niach, niach, niach. Oj. Szybko, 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 szybko.
O.
Biegnij.
Czekaj. Nie wiem, gdzie jechać, ale...
Motherfucker.
Nic nie widzę.
Jak nadalej stąd?
Jestem troszkę... <laughs> Troszkę mnie poćmiło.
Ale gdzie jedziesz?
Nie wiem. O, tam widzę jednego. Dobra.
Dobra, zrób taką obkrętkę i jedź na C. Po pustyni, tak?
Tylko że ekranem mi tak trzęsie, że nic nie widzę.
<laughs> Nie no, zawróć, zawróć, nie, w złą stronę jedziesz. O.
To wiem. <laughs> Ale ładny skok.
Brum.
Tak, jesteśmy hardkorowi.
Pięknie, Adam Małysz.
Lepiej. Tam jest C cztery. Ładnie go przejadę. Udało się?
Ej, bez sensu, nie żyje.
Nie udało się. Nie przejechałem go? O, ładnie wisisz.
Nie, a on mnie zastrzelił. Są jeszcze na tym...
Przecież ja w niego wjechałem.
A ty też nie żyjesz.
No dobra, pobawimy się samochodzikami.
Dobra, ja odpalam przez chwilę sobie helikopterkiem pola...
Ja bym tak z...
Yy, samolocikiem.
Widzę, widzę cię. Ależ poszedł. Ja mam helikoptera, nie wiem, czy coś z tego wyjdzie. Jak ja będę nim latał, bo ja latać totalnie nie umiem.
<laughs> Ja też nie. Ło.
Ktoś może by tak wsiadł z chęcią. Nikt nie wsiada?
Ja mogę się... A jaki?
Dobra. A z dwoma minigunami.
To bardzo dobrze. Wow!
Kto to był?
<laughs> Ja.
A, to ty.
<laughs>
Ładnie mi przeleciałeś. Skakuj, skakuj.
Poczekaj. Na wypadek jak, jakby ktoś chciał nam brzydko zrobić.
Ta, obmi-, obmylisz go. Ta, jasne, ktoś strzeli do ładunku za cztery i leżymy.
Oj tam.
No oj tam. No i czekaj, bo gościu chciał.
Ktoś chciał...
A, nie rozwala się? Dobra. Serii. Dobra, jak ja będę latał, to mat, mat, O, już nie żyjemy, ja już ci to mówię.
Nie no, bardzo ładnie ci jak na razie idzie.
<laughs> Jak na razie mówisz.
User disconnected from your channel.
To nam wchodzi do TeamSpeaka.
Nie mam żadnego pojęcia.
A, nawalaj. Nie wiem, na co czekasz.
Gdzie? Ja tu nic nie widzę.
A po lewej stronie tam fruwają.
Ale to ja jestem po, po drugiej stronie, bo... Jezu, zaraz zginiemy, lecimy, spadamy, umieramy.
A, no to trzeba było mówić.
Jestem po prawej stronie.
Gdzie tam? Dobra, to czekaj, zmienię kierunek. O, kurczę. Dobra, flary poszły.
Flary, flary.
Nie wiem, czy się wyprostuję. Dobra, nie jest źle. Szkoda, że nie mam rakiety. Mam czy nie mam? Nie mam.
Nie, w tym nie ma nic.
Why? Chyba, że to nie w tym helikopterze.
User joined your channel.
No to, to nie jest ten.
Może w, może wlecimy im na spawna.
O!
O, czołg.
Nie, to jest Tunguska, Tunguska to jest, Jezus, ja wyskakuję.
Tunguska. <laughs> O matko, ale zaryjemy.
Oj, zginąłem. Spadłem.
No to sorry wszystkim.
Jakaś brzoza we mnie trafiła i spadłem.
<laughs> A ja patrzę czołg, no to lecimy. Tylko że to była Tunguska. No to jeszcze raz może. Nie było źle. Wyjątkowo się nie rozwaliłem tak prędko.
Wyjątkowo.
Bijemy ich! Halo!
O, Bartol zawitał w nasze skromne progi.
Tak, siema Bartek.
<laughs> Ziemana.
Witamy Bartola.
Ej, tylko weź mnie tylko do drużyny, do lim, limonki.
Latasz czy ja mam lecieć? E, okej. Moment, nie tu. Um, wchodź.
Czekaj, mi się zgubiła ta drużyna. Halo?
Lima.
Ej, mi chyba przyniosło automatycznie do tych debili. No.
No to masz pecha.
Czekaj, spróbuję. Jeszcze raz. Jestem. Weź otwórz szybko.
Czekaj, czekaj, już. No wchodzisz? Czy nie wchodzisz?
Mhm. No już.
Czekaj, ktoś nas namierza. A spoko, wszyscy wyskoczyli, a mnie zostawili.
<laughs> Oj, spadłem.
E, widziałem wroga, czy mi się...
Tutaj nie ma żadnego... Ej, no znowu mnie przyniosło.
Bo jako ostatni się zal...
Oj, nieładnie. O matko.
Ty się dołączyłeś do serwera jako ostatni.
No bo... To jest autobalans i temu.
Jakiś bebok lata
Wow.
Dobra, srać.
ma. Oj, dobra, nie żyję.
Dobra, jeszcze raz rozstawienie.
Gramy. Trudno, będę musiał was rozwalić, proste.
Tak. Czy długo już gramy, czy nie?
Z dziesięć minut?
No, jest już chyba...
Nie no.
O, o wpół do zaczęliśmy chyba.
Nie, to nie dwadzieścia.
Powiedzcie, gdzie jesteście.
Czy to jakiś inny odcinek był? Dobrze, co za geniusz kieruje?
Matko! Nie wiem, on nie umie latać. No dobra, wzniósł się. Ciekawe, jak szybko spadniemy.
Ej, to wy do mnie strzelacie?
Co?
Co?
Gdzie wy jesteście?
Lecę helikopterkiem.
Matko, ja z nim nie le-, nie, ja z nim nie lecę.
Uuu.
Gdzie, gdzie jesteście? No gdzie jesteście?
Co za rozum. No to. Gdzie? No a gdzie?
No.
No na, na rozstawieniu.
Aha. No powiedzcie, bo ja i tak was nie zabiję.
Ktoś we mnie nawala.
A na rozstawieniu ktoś we mnie nawala.
<laughs> No już wyleciałem z rozstawienia.
Ej, ja bym chciał może jakiś helikopterek, jakiś, nie wiem, no, mieczyk, jakiś konia, jakiegoś kłada, jakiegoś, nie wiem, żeby pojechać sobie, a nie, że tutaj mnie trzymają na siłę.
No to wskakuj do mnie. A ktoś mnie naprawi? Chyba nie.
Brawo, geniuszu.
Czekaj. No nie, a już miałem, już, już się miałem naprawiać, jak byłem wylądował.
Jestem.
Jestem hardcorem. Jadę na górę.
Ale wszyscy koledzy szybko się... Dobra, widzę. Są tam snajperzy?
Nie wiem, ale on jakiś ma tutaj zacny, niecny plan.
Okidoki.
A coś czuję, że on, on jest snajperem.
Tak jest. Wsiadamy, jedziemy na dół. Oblepiaj C cztery.
Jest to
Ale zrobimy jazdę.
<laughs> Wlepiaj.
Dobra.
I skok.
O matko.
Dawaj na jakąś skocznię K sto trzydzieści.
Ta, jasne, skok. Dobra, tu masz H sto trzydzieści.
Jest, zginie.
Oj, tam widzę wroga. <laughs> Lewo, gdzie jest wróg? Tu był wróg. Za naszymi plecami. Stój, stój. Nawalaj w niego.
Nie mogę trafić, ale dobra, zabiłem.
<laughs> Dobra, ubiłem.
Zginął!
Ocia.
Niedobry człowiek. Rosjanin jeden. Czerwony bolszewik.
Rusek.
Sierpie,
Co za...
Wyskakuj.
sierpem młotem w czerwoną hołotę. Jak to, jak to szło?
Żydokomuna, tak zwana.
Tak. Je, tak.
Potem nagramy FIFA.
Ja tutaj osłaniam was z góry. Jestem sobie w samochodziku. I Migolek, osłaniam cię.
Gdzie z góry? Dobra. A, biegnę do ciebie.
I jedziemy, wiesz gdzie?
Jedziemy. Przejąć E.
W linii prostej na E. Na północne południe.
Da się tu na czymś skoczyć? Czy nie zbyt? O, tutaj.
O, widzę, jakiś tam akurat jest. Dawaj w pana w czołgu, ładujemy się w niego i... I odpalam C cztery.
Wyskakuj.
Co ty robisz?
<laughs> No nie wiem. Ta, ja nie mam bazuki.
Ale ja mam... Wyjdź! Lepiej, dla ciebie.
Wyjść? <laughs> Czekaj, już się boję. Gdzie ty widziałeś ten czołg? No i dawaj C cztery.
Ups!
<laughs> O, ci przejechał.
<laughs> Ja myślałem, że on jest pusty.
Nie no. To było jedyne.
Ups. O, to nie był dobry pomysł.
Żyjesz? Ja mam za plecami czołga.
<laughs> Wyskoczyłem, myślałem, że ten...
E,
Myślałem, że ten czołg jest pusty.
duża lufa namierza mu właśnie we mnie. Dobra, nie widzi mnie.
O. Dobra, to... Żyj, żyj jeszcze trzy sekundki.
Ja nie mam bazuki. Weź bazukę. Znaczy cokolwiek, wyrzutnię rakiet jakąś. O, przejęliśmy czołg, dobra. To było świetne.
Nie mam tak.
Bartol, co ty robisz, ja się
Ja
Czekaj, czekaj.
tak zastanawiam.
was... No właśnie to przem idzie.
Mm. Ej, gdzie jest jakiś czołg?
Eee,
Ja myślałem, że ja go zabiję.
czekaj, to jest nasz.
Czemu?
Ja go chcę naprawić.
Admin mnie zabił.
Plecy, plecy.
O, widzę, że jakiś właśnie pan do mnie strzela i mnie zastrzelił.
Co ty nie powiesz? Zróbmy coś normalnego. Dobra. Ja, ja muszę wziąć smowa.
To ja się ładuję do samolotu. Kurde.
Ja chcę czołg lub helikopter. Kto rozwalił helikopter?
Gdzie jesteście? Gdzie jesteście? Gdzie jesteście? Gdzie jesteście?
Kto rozwalił helikopter?
I tak nie jesteś z nami w drużynie.
No to ja przylecę do was.
Chodź, Piotrek, mam czołg.
Naprawiam helikopter właśnie.
Oj, sorki.
Ja się już coś tam...
Aleś mnie naprawił.
<laughs>
Nie no. Dam ci pensie zaraz. Nie wiem, nie będę taki chamski. Masz czołg, no to...
Michał by mi od razu dał. On by ci dał.
Masz miejsce?
Co ja bym mu dał?
Masz miejsce? Chyba nie masz miejsca.
Punis.
Mam miejsce, mam.
No dobra.
Sierpem i młotem w czerwoną ochotę. O, jakiś...
A widzisz? Ładnie leci w dół.
Gdzie jesteście?
On jest pusty.
Jedź tam na niego, jedź, jedź, jedź.
Gdzie jesteście?
Jedź, bo z takiej odległości nie trafi.
Gdzie jesteście? Ej, przyjedźcie do, przyjedźcie do mnie na
Jedź na A.
A gdzie ty jesteś?
E. Na E. A gdzie jesteście? Oj, czołg tu do mnie jedzie jakiś od was. Muszę go rozwalić.
Hmm. A, czy ja widzę pusty helikopter? Nie. Ktoś już wsiadł.
Ej, ja bym bardzo chciał mieć tego.
Czego?
E, takiego samolota, heli-, który jest helikopterem, który strzela.
No to są takie.
Halo, halo, flary, flary! O, dobra.
Flary w czołgu.
No są flary, znaczy ten dym maskujący.
Jasne. No demaskując tak, ale nie flary.
Jezu, czepiacie się wszyscy.
Dobra, przejmujemy B. W budynku po lewej obok nas. Widzisz na minimapie?
Tu jest jaki...
Tu jest.
Polska przejmuje klip. Gdzie jesteście, chłoki?
E, nie widzę wrogów.
E, w czołgu jesteśmy.
Zagims.
A D?
Mój ekran jest cały czarny od twoich pocisków.
Mój też.
Ej, gdzie jesteśmy? Ja stąd jadę.
Plecy, plecy!
O, tu jest inny czołg jakiś w ogóle nie nasz.
<laughs> Do niego.
A nie, dobra, to jest nasz.
To jest nasz?
O, s-, o, <laughs> trzech naszych zabiłem.
Czterech. Ja mu przywaliłem z bazuki do niego. E, dobra. Zaraz nas stąd wyrzucą, zbanują i w ogóle.
Sorry, ga guys.
No.
Ej, okidoki, gdzie jesteście?
Dobra, ubiłem tutaj kilku.
Dobra, przejmuję B. Wy też przejmujecie ze mną B?
E, no, prawie.
Sie- Czerwona hołota atakuje! I mnie zabiła.
<laughs> Sorry guys. Nie ma jak czterech swoich ubić. Ta jasne, granatami tu podrzucili. Cieszę się niezmiernie.
Jestem czerwoną ochotą.
Właśnie, Bartosz, zdradzasz Polskę.
Oh yeah.
Komunisto jeden bolszewiku.
Matko, ile ich było, jeszcze nie zabiłem. Znaczy dwóch ich było, ale dobra.
Ej, chłopy.
Co?
Nom. Ja bym poprosił czołga.
Czy to wy?
Ale którzy my? Nas jest trzydzieści jeden.
A nie, to nie. To nie wy. Jakiś czołg od was, strzeliłem w niego raz i zaczął uciekać. O, ale już do mnie jeszcze...
Nie, to nie my.
Ups.
My byśmy cię rozłożyli.
Źle podłożyłem C cztery.
Jakiś kolega z czerwonej kołoty.
Zginąłem.
O kurde. To mnie zaskoczył.
osiemdziesiąt tiketów do końca.
Super.
Eee, w topa.
Wtopa, wtopa, nie bójcie się. Mój zespół wygra.
Nie, i tak zaraz skończymy, bo już będzie za
Ja...
Ja już myślałem, że trafiłem tego.
długo. Sierpem i młotem w czerwoną hołotę.
Kurde, co za debile coś we mnie.
Jak ja nie lagów.
Bartol, gdzie jesteś?
Na A.
O.
Powiedzcie mi, gdzie znajduje się wróg.
Już nie ma mnie tam.
Coś mi się wydaje, że tam jest pan w czołgu, ale...
Jak widzisz wrogi czołg, to mów. Szkoda, że nie mam przybliżenia.
Gdzie jesteście? No weźcie, no ja i tak was nie zabiję.
<laughs> No to po co chcesz wiedzieć?
Dobra, no to kończymy już, nie?
No poczekaj, tu tylko gdzie jesteście, to przylecę, ja ci samolotem.
Ale mu oddałem ładnie. Nie wiem, gdzie jesteś, ale... Czekaj, co ja widzę? Goodbye.